Do tej pory mówiłem, że to zostało zwolnione po wykonaniu programu. Tak. Ale może by trzeba było sprawdzić, czy to naprawdę zostało zwolnione. Jesteśmy teraz w programie part osiemnaście w katalogu C, czyli C D part. W tym katalogu jest kod źródłowy, który można skompilować z opcją z G part main C minus O osiemnaście warning, ale to jest tylko warning. To też musimy już zaakceptować, gdyż ten void jest taki ogólny dosyć. Format low expects no adres. Dobrze. I teraz mam taki program valgrind, który testuje program właśnie jego pamięć. I okazuje się, że rzeczywiście był jeden alok osiemdziesiąt megabajtów alokował. Było jedno zwolnienie i przy wyjściu z programu było zero bajtów jakby zaalokowanych, czyli program, który jakby dłużej działał, zwalniałby, alokował i zwalniałby i nie byłoby żadnych z nim problemów. Stąd też to jest podstawowy jakby program do sprawdzania tych leak check, czyli wycieków pamięci, złych alokacji, które nie są zwolnione i mogą po pewnym czasie zabrać całą wolną pamięć. Jeśli są na przykład te alokacje uruchomione w pętli, a nie są dla każdego maloku i kaloku nie jest odpowiedni free uruchamiany. Wracając do poprzedniego, tego ostatniego ostrzeżenia, wskaźnik tu pewnie powinien mieć wartość P. Pisanie tego zapiszemy, skompilujemy tym razem tutaj i mamy, nie mamy już tego ostrzeżenia.
Na koniec przygotowałem małe wytłumaczenie, czyli mamy tą alokowaną tym razem znów statycznie tablicę czterech znaków A L A. Ma, mają wartości. Ostatni znak to jak widać zero. To jest jakby uproszczona struktura pamięci. Ten adres oczywiście to jest tam jakiś jeden gigabajt, poniżej jeden gigabajt, tak, w zależności od tego, ile mamy zajętej pamięci, czy trzy gigabajty. Ale tutaj jest akurat sto, sto jeden to L, sto dwa to A, czyli każda komórka pamięci jest jednobajtowa i oznaczona numerem. Indeks to jest zero, jeden, dwa, trzy. I teraz mamy S T R równe sto, tak, bo to jest pierwszy element, S T R plus jeden to sto jeden, bo sto plus jeden to jest sto jeden, S T R plus dwa to sto dwa. I w gruncie rzeczy, jeśli to jest gwiazdka S T R to plus zero, to jest to S T R od zera, od zera indeksu. Czyli ma, jest to wartość komórki A, tak, czyli przez gwiazdkę wyciągamy wartość komórki A, czyli jest to gwiazdka od tego adresu sto konkretnego, a S T R plus dwa to jest S T R dwa, małe a, tak, gdyż to już jest drugi indeks, S T R od dwóch i to jest też wartość ta konkretna, czyli adres, gwiazdka to jest wartość, a, a z kolei jeśli mamy S T R od zera i pobieramy z tego adres, no to będzie to, wiadomo, to jest S T R od zera, to wartość, pobieramy z tego adres, to będzie to sto, a skąd to sto? No stąd, że jeśli ten S T R zero zamienimy na gwiazdkę S T R plus zero, czyli na, na tę, stąd weźmiemy to przekształcenie, to ostatecznie otrzymamy ampersand gwiazdka S T R, ampersand z gwiazdką się znosi, bo gwiazdka pobiera zawartość, a ampersand pobiera adres, więc zostanie sam S T R, a sam S T R to jest właśnie ten adres sto stąd, więc ampersand od konkretnej komórki z dużym A, ale nie każdej komórki z dużym A, czyli tej konkretnej równa się sto, tego konkretnego A.